Nowy dzień, nowe słowo. Niech dzisiejsza Ewangelia przypomni Ci, że Bóg ma dla Ciebie dobry plan. Posłuchaj, to słowo naprawdę budzi. Niech dziś obudzi w Tobie życie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: Oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je. Po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw, ja okopię je i obłożę nawozem, może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Boże Ojcze, dziękuję za to, że mogłem otworzyć dzisiaj oczy. Że dzięki Twojej łasce zaczynam nowy dzień. I Ty dajesz mi słowo Jezusa, Ewangelię, która jest dobrą nowiną dla mojego życia, która ma mnie podnieść, umocnić. Chcę tym słowem dzisiaj się modlić, by ono rozpogodziło moją twarz i dało nową nadzieję w moje serce. Jezu, wiem, że Ty nie przychodzisz po to, żeby mnie osądzić, ale by dotknąć mojego życia, tak jak ziemi, o której mowa jest w Ewangelii, może mało urodzajnej, ale Ty możesz uczynić z niej wartościową, jeszcze bardziej dającą życie. Dotykasz czasem mojego serca jak ziemi twardej, wyschniętej, nieurodzajnej, którą sam czasem zamykam przed Tobą.
Ty patrzysz na mnie z troską, nie z wyrzutem. Nie mierzysz mojego życia liczbą upadków, ale pragnieniem, bym w końcu wydał owoc miłości, bym kochał, by to było widać w moim życiu. Dziękuję Ci, Ojcze, że nie jesteś sędzią szukającym winy w moim życiu, wypatrującym moich błędów. Ale jesteś ogrodnikiem, który z czułością dotyka, przekopuje, użyźnia moje serce, żeby znów mogło oddychać. Boże, ile razy ja chciałem zrozumieć życie jak rachunek, że jeśli coś boli, to pewnie za karę, jeśli się układa, to w nagrodę. Ale Ty jesteś inny. Ty nie wyrównujesz rachunków, Ty kochasz, ratujesz, troszczysz się o mnie właśnie wtedy, gdy najbardziej zasługuję na troskę, kiedy nie mam nic sobą do zaoferowania, kiedy nie owocuję w życiu, a jestem jak drzewo nieurodzajne. Boże, Twoja miłość nie zna logiki zapłaty. Zna logikę serca, bo Ty kochasz. Dziękuję Ci, Boże, że nie przestajesz kopać w glebie mojego wnętrza. Szczególnie to czynisz, kiedy ja rozważam słowo. Wtedy mnie dotykasz, użyźniasz. Wtedy dajesz mi swoje światło i swojego ducha. Ciebie nie męczy mój brak owocu. Ty prosisz jeszcze jeden rok. Jezu, Ty prosisz Ojca. Jeszcze jeden rok, jeszcze jedna szansa dla mnie. Dziękuję, że nie boisz się moich suchych gałęzi, ani miejsc, gdzie dawno nie było życia. Ty wiesz, że tam też może zakwitnąć nadzieja. Naucz mnie, Panie, tego Twojego spojrzenia, by zanim osądzę drugiego człowieka, umiał zapytać, dlaczego on jest słaby, czego on potrzebuje. By widzieć, że zło często rodzi się nie ze złej woli, ale z bólu, z braku miłości, z lęku, z niezaspokojonych potrzeb. Daj mi serce, Ojcze, takie, jakie Ty masz, takie, które nie potępia, ale rozumie i modli się za drugiego. Jezu, Nie chcę być drzewem, które stoi tylko w winnicy i nie wydaje owocu. Nie chcę żyć w pozorze wiary, w przyzwyczajeniu do Twojej cierpliwości, ale chcę, byś teraz dotknął naprawdę mojego serca. Żeby ta skorupa mojego serca, choć popękana od suchości, od grzechu i od ran, była teraz użyźniona Twoją wodą żywą, Duchem Świętym. Przeniknij moje serce. Podlej, nawilż. Nawet jeśli wydaje mi się, że to będzie bolało, ale Ty nigdy tego tak nie robisz. Ty jesteś czuły. Niech Twoje słowo stanie się deszczem. Wiem też, Panie, że potrzeba nasiąkania mojego bycia przy Tobie. Dlatego daję Tobie ten czas. Dlatego nawet ta modlitwa trwa kilka minut, żebym nasiąkał. Może ona nie niesie Ciebie w całości, ale nawet ten czas, który po wysłuchaniu Ewangelii dajesz Jezusowi w tej modlitwie, jest nasiąkaniem serca, bo jesteś z Nim. Dziękuję, że nie zrezygnowałeś ze mnie, Boże, choć tyle razy byłem jak drzewo bez owocu. Dzisiaj oddaję Ci moją ziemię. Niech stanie się Twoim ogrodem, który zakwitnie i wyda owoc miłości. Ty to uczyń we mnie. Amen. Na piękny dzień chcę Ci pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.